Y, Witam, tu Kapotkowiec i w ostatnim odcinku e, patrzyliśmy, mm, co się znajduje w tych wieżach. Tak więc teraz pójdziemy tam, bo coś mi się zdaje, że dużo potworków się naspawnowało. Mm. Wszystko działa. Mm, idziemy, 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 idziemy. Dobra. Okej. Hmm. A wcale nie aż tak dużo. Dobra, ale dość tego. Ehm. Dobra, ehm. Kurde. Dobra, szybko stąd wychodzę. E, I idziemy oglądać dalszą część projektu. Ehm. Okej. Aha, i widziałem w komentarzach, mm, jeden z pierwszych komentarzy, w zasadzie chyba pierwszy, e, pod filmem pod tytułem Zamek, e, że jestem cheaterem i że robiłem to na kreatywie, czy na czymś tam, po prostu cheaterem. Nie, słuchajcie, e, wszystko się da zrobić w Minecrafcie, tylko wystarczy chcieć i mieć czas. Ja akurat miałem czas, bo akurat były wakacje, a ja miałem dość sporo czasu. E, no i jak ktoś chce, to może. O kurde. What the fuck? Co to się pokazało? Co to w ogóle jest? A jak wiecie co to, to mi powiedzcie, bo ja nie wiem.
No dobra. I oto przedstawiam wam yy, już taką bardziej górną część zamku. <coughs> Kurde. Mm, um. Piszą do mnie. Yy, jak tam mój Facebook? Spoko jest. Yy, dobra. To tak, tak się prezentuje taka górna, górna część zamku. Tu mamy taką jakby bibliotekę i słuchajcie, to wszystko jest normalnie. Ja tu rok spędziłem nad tym save'em i jak już mnie koledzy zachęcili do nagrania yy, i przedstawienia świata, to się odzywają komentarze, co prawda nie z, od strony moich kolegów, ale odzywają się komentarze, że cheaterem jestem. No super fajnie. Ciekawy jestem, czy ktoś taki zwykły Minecraftowicz robi takie budowle. Dobra, tu mamy zamek. Mm. W zasadzie w zamku nic nie ma. Tutaj mamy piecyków dużo. O. Tak. O, fajnie. O, znowu te dziwne dźwięki. Boję się. Boję się. Dobra. Aha, jeszcze do góry. Mm. Zombie mi ktoś gdzieś tu mi warczy zombie. Tu mamy kilka przedmiotów. Mm, w zasadzie nic potrzebnego. Mm, dobra. I idziemy dalej, idziemy dalej. Mm. Kurde. Um, nie mam nic do żarcia. Popolować jakiegoś zombiaczka. Okej, mm, to tak. Tu mamy takie, takie ogrody. Jakby. Mm, dobra, tu mamy takie jakby ogrody. Tutaj mamy biom pustynny ze switaśną yy, studnią. A tutaj mamy wejście tylne do zamku e, i wejście na biom zwykły, taki. E, tak, tutaj jest bardzo milutko. I tajne wejście do zamku. O. O, widzicie jak fajnie. Dobra. A trzeba stąd wyjść. Gdzie jest kura?
Okej, dobra. Idziemy z kolei teraz zobaczyć. Okej, mam to. O. Tak, tutaj już widać e, latającą wyspę. Taka jest niezbyt fajna, ale mam jeszcze drugą, też o wiele lepszą, sto razy lepszą. E, i o wiele bardziej mi się podoba. Mm. Patrzymy, patrzymy. A tam zalane. Dobra, o co się tu dzieje? Dobra. E, I tu mamy bardzo, bardzo przyjemnie wyglądający stawik. Bardzo mi się podoba ta część budowli. Mm, bardzo ładnie wygląda. A oczywiście sztucznie zrobione to jest, bo taki łut szczęścia wygenerowane coś to bym nie liczył. Hmm. W zasadzie ten odcinek by był dość krótki. Chociaż w zasadzie to nie. Dobra. Eee, to ja zrobię małe cięcie. Albo... Hmm. Kurde. Hmm. Nic nie widzicie, nic nie widzicie. Kurna, nie ma tutaj skrzynek. No jasne. Dobra, pokażę wam to teraz. E, tu jest jeszcze bardziej wewnętrzna część mojego zamku. Tu jest budynek, do którego przejdziemy w następnym odcinku. A tu mamy taki jakby magazyn, w którym mamy pełno różnych potrzebnych rzeczy. E, w zasadzie to nie. Hmm. O, mamy drewno. Dobrze. Jeszcze jedzonko by się przydało. O, mamy. Mamy. Żyj, świnio. Dobra. I peaceful, żebyśmy nie tracili za dużo jedzenia. A w zasadzie wcale. Dobra. Tu mamy... Poznikały! Eee, zabiję! No kurde. Czyli wszędzie poznikały tabliczki. No chyba... Ja pierdolę. No jasne. Kurde, tu miałem nie wchodzić. Dobra. Nic nie widzieliście.
Dobra. Ja pierdzielę. No to zarąbiście. Tak, to jest stacja kolejek. Nie poznikały. Dobrze. To tylko tam jakiś błąd musiał być. Może jest. Tylko nie wiem. I co kurde? Dobra. Hmm. Okej, to tak. E, teraz idziemy sobie na dół. E, a. Uff. Dobra. E, właśnie jesteśmy w fabryce slime'ów, która cholera nie działa. Ale tu mamy rzeczy z budowy. E, oczywiście, o, tu są surowce. A to jest fabryka slime'ów. Ale jak mówiłem, nie działa. Nie wiem. Giń, cholero. Dobra. No niestety ta fabryka nie działa. Mm. Znaczy działała, ale teraz jakoś się nie spawnują slimy chętnie. E, w zasadzie wcale. Dobra. E, to tak, skoro już tu jesteśmy, to trzeba zbudować łódek. Łódki. A po co to zaraz wam pokażę. Cholera. Mm, dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Yy. Dobra, nie będę gwizdał, bo to męczy uszy. Okej. Okay. Zaraz stąd wyjdziemy i pójdziemy do dwóch ostatnich punktów programu. A więc, jak pewnie się domyślacie, do skoczni. No. Zabiję się. Ech, no ale w końcu chyba wejdę, co nie? No, wszedłem. I żeby nie było, te płotki są z netheru, a nie z jakieś skritowane, skredytowane. Ja walę, jak można tak mówić bez dowodów.
O, sorry za małe cięcie. Uuu. Dobra. A teraz będziemy skakać z F pięć. No. Eee. Szkoda, że nie ma animacji, jak się je na F pięć. Zarąbiście wchodzi po tej drabinie. O Boże. Minecraft, jak ja cię uwielbiam. Dobra. Okej. I... Wow! Zarąbiście. Dobra, teraz przechodzimy do ostatniego, do ostatniej części programu, czyli do magazynu. E, łóżko, what are you doing here? Okej. E, tak więc tak. Jest tu magazyn, który jest na cobblestone'a. Ale jest póki co jedna skrzynia. E, tak więc sorry. Ech. Czy wy też tak macie, że niektóre bloki wam się tak zmieniają na inne? Przecież to była zwykła stone brick. Zwykły stone brick. Lol. Tak samo miałem w pewnym domu, gdzie mi się zwykłe drewno zamieniało na dżunglowe drewno. To akurat jest dobrze. Ale w takim pewnym domu się tak właśnie zamieniło. Hmm. No nie wiem, czemu tak jest. Ale w zamku to jest pozyskane z twierdzy, więc jest absolutnie legalne. Um. I tak, chciałem przypomnieć, naprawdę robię ten save na survivalu. Jakbym robił ten save na kreatywie, yy, to myślę, żebym tego wam nie pokazywał, gdyż po co.